Witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszym horoskopie. Dziś odczyt horoskopowy na miesiąc lipiec obecnego roku, czyli 2024, dla znaków spod trygonu wody, czyli rak, ryby, skorpion. A więc mamy tutaj kartę, będzie dotycząca miłości, dotycząca pracy i finansów i tutaj dotycząca zdrowia. I pokrótce sobie zinterpretujemy każdą z tych kart, każdą dziedzinę życia. Jako pierwsze mamy tutaj kartę odpowiadającą za miłość, uczucia, relacje i tym podobne. Jest to karta dwójki buław w pozycji odwróconej. Co może oznaczać dla osób, które są już w relacjach, związkach? W tymże miesiącu możesz mieć poczucie braku stabilizacji, bezpieczeństwa w swoim związku, jakąś taką stagnację i tym podobne, tak? Brak ruchu ze strony Twojego partnera, Twojej partnerki, brak tego ognia, tej namiętności. Możesz również się zastanawiać nad dokonaniem wyboru, czy zostać w tej relacji, czy nie zostać, bo na przykład Tobie taki stan przeszkadza. Możliwe, że to już trwa od dłuższego czasu taki stan, tak? Tutaj rada jest dla Ciebie taka, abyś nie podejmowała decyzji pochopnie, tylko przyjrzała się, przyglądała się cierpliwie jeszcze przez jakiś czas, bo może a nuż, tak, ta sytuacja ulegnie poprawie, tak, bo również warto jest przyjrzeć się temu, czy ta Twoja druga osoba nie pokazuje Tobie przypadkiem tego, co Ty powinieneś, powinnaś w sobie przepracować, tak? Jeżeli występuje tak chłód emocjonalny, no to zastanów się, czy Ty dla siebie sama nie jesteś właśnie taką chłodną osobą, tak? Więc warto tutaj się w ten sposób przyjrzeć. Jeżeli jesteś osobą samotną, tak, możliwe, że poznasz w lipcu inną osobę, drugą osobę, z którą będziesz się zastanawiał, zastanawiała, czy wejść w głębszą relację, lecz możesz mieć z tego tytułu problemy, tak, zachwiania takie, które mogą wynikać z tytułu poprzednich Twoich relacji nieudanych, czyli tutaj może wystąpić strach, lęk, tak, przed wejściem w nową relację, w nową znajomość.
Lub po prostu może być różnica, duża rozbieżność w charakterach Waszych, tak? Więc tutaj również dla Ciebie jest taka rada, jak dla osób właśnie, które już są w relacjach, by nie podejmować po prostu pochopnie decyzji, nie rezygnować ze znajomości tejże nowej, tylko po prostu cierpliwie się poznawać. Nie musi to być od razu na przecież poziomie jakiejś głębszej znajomości, tak? Może a nuż jednak w dalszym etapie poznania się ta osoba, jednak jej charakter Tobie będzie odpowiadał, tak? Jak bliżej poznasz tą osobę. No dobra, jeśli chodzi o miłość, to by było już wszystko. Teraz mamy tutaj finanse. Co w finansach i pracy? Mamy as mieczy odwrócony. Jeżeli chodzi o Twoją pracę, Twoje finanse, biznesy, może tutaj Cię czekać to, że nowe jakieś bardzo duże wyzwanie, tak, które będzie wymagało od Ciebie spojrzenia na tą sytuację, na te właśnie wydarzenie, tak, ze strony chłodnego oka, by nie popełnić jakichś błędów, tak, tak jakby popatrzeć na to wszystko z innej strony, takim chłodnym okiem. Może być również potrzeba wykazania się ogromną elokwencją, tak? Więc jeżeli no, chcesz, aby Twoje finanse w tym miesiącu były na poziomie bardzo dobrym, no to właśnie tutaj jest warto, aby spojrzeć na wszelkiego rodzaju sytuacje, które będą się wydarzały, czy to w pracy, czy to w Twoim biznesie, tak, w Twoich finansach, które będą się wydarzały, spojrzeć właśnie chłodnym okiem i właśnie możliwość będzie tego, żeby wykazać się ogromną elokwencją. No dobra, i teraz mamy kartę zdrowia, mamy umiarkowanie w pozycji również odwróconej. Ta karta wskazuje na to, by zwrócić większą uwagę na swój pęcherz, nerki oraz błędnik. Błędnik równa się z zawrotami głowy, tak? Wszelkiego rodzaju, więc warto by było tutaj na to zwrócić uwagę.
Jeżeli właśnie do tej <clears throat> pory było wszystko w porządku, ale na przykład miałaś właśnie jakieś dziwne zawroty głowy, no to właśnie warto sprawdzić swój błędnik, tak? Przebadać swój błędnik, jeśli o to chodzi. Jeżeli borykasz się od dłuższego czasu z różnymi stanami chorobowymi, no to ta karta wskazuje, że jeszcze w tym miesiącu no nie będzie widać jakiejś kolosalnej różnicy poprawy, tak? <clears throat> Więc warto porobić jeszcze sobie inne badania, wspomóc się jakimiś różnymi witaminami, minerałami, również bardziej wychodzić na zewnątrz, tak? Korzystać ze świeżego powietrza, o ile masz na to możliwość, <clears throat> tak, żeby bardziej zharmonizować swoje właśnie ciało <clears throat> i właśnie tak to klaruje się na miesiąc lipiec dla znaków wodnistych, czyli rak, ryby, skorpion. <clears throat> Ja z całego serca życzę Wam, kochane znaki wodne, aby wszystko w lipcu układało się u Was w jak najlepszym porządku. Jest to oczywiście krótka prognoza, na co warto zwrócić uwagę, czego warto nie robić, a co robić. <clears throat> Więc od Was zależy, co Wy tak naprawdę wybierzecie, bo każdy z nas ma tak naprawdę wolną wolę. No dobra. A teraz jeśli ten film Tobie się podobał, przyjmujesz to czytanie, możesz polajkować tak, ten film, zostaw komentarz, jeśli masz ochotę. <clears throat> Możesz udostępnić i zaobserwuj mój kanał, by być z filmami na bieżąco. A jeśli Tobie filmy moje się podobają, rezonują z Tobą, możesz postawić mi wirtualną kawę dla wyrównania energii. Link do wirtualnej kawy masz podany w moim opisie na kanale. A tymczasem na dziś to już wszystko i życzę Tobie wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Do usłyszenia. Pa!